Ale prawda jest taka, że dwanaście koni czeka już tylko na Ragnara, który zajął swoje miejsce. Także mamy komplet i uwaga, uwaga, czekamy na sygnał do startu. I gonitwa się rozpoczęła. Z opóźnieniem przyjął start Madiba Movie, jest ostatni, a na prowadzeniu Tu Demon. Jest tam blisko też Solomon Rym po zewnętrznej do przodu próbuje się przemieścić Igraszka pod Natalią Henzel i to jej się udaje. Także Igraszka wyprowadza na przeciwległą prostą i teraz ma jeszcze tysiąc sześćset metrów do celownika. Na drugim Solomon Rym, na trzecim Mobek, na czwartym Tu Demon. Troszkę nam się rozciągnęła ta stawka. Madiba Movie galopuje na ostatnim miejscu, a na prowadzeniu Igraszka. Na drugiej pozycji tuż obok niej jest Solomon Rym, Mobek na trzecim, Tu Demon na czwartym, Power Joker na piątym, Arcano na szóstym, na siódmym jest Lord Dry, na ósmym, dziewiątym zdaje się, że koło siebie są Wizu oraz Witch, za nimi Zenifer Rym, Madiba Movie już się przesunął na trzecie miejsce od końca, na przedostatnim Tacjan i zdaje się, że Ragnar chyba na ostatnim, ale już kilometr tylko pozostał do celownika, a Igraszka wciąż jest na prowadzeniu. Mobek na drugim, na trzecie odpadł Solomon Rym, na czwartym miejscu jest Arcano, na piąte przesuwa się Power Joker, Lord Dry jest na szóstym. Konie mają jeszcze około osiemset metrów do celownika, zbliżają się do wyjścia na prostą finiszową, a wyprowadzać będzie Igraszka pod Natalią Henzel. Za nią tam mocno po zewnętrznej e, Mobek, a najbliżej Kanatu, ale po większym błocie Solomon Rym. Na prowadzeniu wciąż jednak Igraszka. Igraszka prowadzi, na drugim miejscu zdaje się, że Arcano, na trzecim Solomon Rym. Po zewnętrznej próbuje finiszować z odległej pozycji Madiba Movie. Igraszka i Arcano są na dwóch pierwszych miejscach. Na trzecim Solomon Rym, jeszcze dwieście dwadzieścia metrów do celownika. Madiba Movie ich jeszcze goni, ale jest na trzecim, a Arcano wychodzi na prowadzenie. Arcano, Igraszka i Madiba Movie. Arcano ma przewagę i już nikt mu nie zagrozi. Arcano wygrywa, Igraszka chyba obroni drugie. Tak się dzieje. Na trzecim Madiba Movie, na czwartym Solomon Rym, na piątym zdaje się, że Tacjan. Arcano dosiadany przez starszą uczennicę Annę Gil, trenowany przez Tomasza Pastuszkę. Jako pierwszy mija linię celownika. Zaczekajmy na oficjalny wynik od komisji technicznej.
Na padoku odbędzie się dekoracja zwycięzców tej gonitwy, oczywiście po zatwierdzeniu wyniku przez komisję techniczną. I tam też zaprezentują się Państwu konie, które wystartują w zamykającej dzisiejszy dzień wyścigowy gonitwie.